Cześć, cześć, witam na moim kanale. Dzisiaj podkarmimy ich jabłuszkiem małych draniów. No co? No trawki chyba nie będzie, bo deszcz padał. Także nie będziemy ryzykować. Później będą was brzuszki bolały. No, proszę. No, bo Jigglypuff już się złości. Ho, znalazłeś kawałek trawki? A to jeszcze z rana, tak? <laughs> Co to za bitwa o trawę? Musisz poszukać jeszcze, jeszcze jest są. Tu jest bitwa o jabłuszko. Proszę.